Będą mieli Państwo okazję ten samolot obejrzeć z bliska, bo koł woduje. Właściwie nie wiadomo, jak się nazywa to, co on teraz robi. Kiedy samolot toczy się na kołach po lotnisku, to kołuje. Kiedy samolot ląduje na wodzie, to woduje. A, a co on robi teraz? No, po angielsku byłoby to łatwo. Mówi się i na kołowanie, i na taki ruch po wodzie taxiing. On taksuje, taksówkuje. On po prostu zjeżdża do miejsca, w którym... A pozdrawia nas małżonka pilota, która teraz wyszła na pływak. Arcysympatyczna osoba, która... Wczoraj byliśmy tym samolotem w Ełku. Było sporo ludzi na nabrzeżu, przy którym cumował. No i zarówno pilot Rüdiger Hahn, jak i jego małżonka, której imienia nie znam, ale to Państwo się pewnie pierwszy, pierwsi dowiedzą, bo podkołuje tu do nas i gdzieś pewnie zacumuje w pobliżu, tak żeby można było obejrzeć samolot i sobie z nimi porozmawiać. Mówią oboje i po, i po angielsku, i po niemiecku. No nie mówią niestety po polsku, ale sądzę, że po tym jak polubili mazurskie jeziora, a latają po nich od tygodnia, każdego dnia bez przerwy, to i polskiego się nauczą, bo Polska jest dla nich krajem prawdziwej swobody.